No, coś.
Hej, tu Promati, ja dzisiaj nagrywam z bratem, który ma już kanał i nazywa się jego kanał Alixo, polecam wejść. Może dam, jak nie zapomnę, to w opisie dam link. Jakby co, to dzisiaj grałem w Murder Mystery w Robloxie. Wiem, że kiedyś dużo tego nagrywałem, ale pomyślałem, że no, na Robloxie dawno tego nie było. I to bardzo dawno. Najlepsza rola.
Hej, tu Alixo, dzisiaj nagrywałem w Robloxie Murder Mystery. Jestem z bratem. O, wejdźcie sobie w kanały, no i możecie tam zobaczyć jego kanał, jak coś. Ja nagrywam z bratem, Mati.
No, tu ja, Promati.
Polecam jego kanał, w sumie mój też polecam. Ja coś się boję tego kota, co tam był, ale nieważne.
Ktoś zamknął. Informacje ogólne. Zostawcie łapkę w górę, subika i na tym, i na moim kanale, i na od Piotrka.
Super, to jest.
Jakby się ktoś interesował, odcinek wejdzie na dwa kanały. Oczywiście z różnej perspektywy.
No tak. No.
I nie wiem, może się trochę potrolujemy, może nie.
Ja się tu.
Z ciekawości, Alixo, czy ty jesteś tutaj w tym jakby tam, gdzie się zamknęło, czy nie?
I ja. Znaczy nie. Ja jestem tutaj w tej takiej mazi czy coś, ale dobrze się ukryłem bardzo. Ale strasznie dobrze się ukryłem, tylko mi lekko ucho wystaje, wiesz?
Mhm.
A tak to mnie nie widać w ogóle, nie? Gdybym miał jeszcze seed, to bym naprawdę, to bym był nie do zauważenia.
No bo ja właśnie... O, dobra, już jest otwarte. Znowu zamknięte.
Chyba się alarm włączył czy coś, bo tak na czerwono.
Tak, bo mam bacona, który tutaj jest właśnie w tym, gdzie się respiłeś też. To tam jest tak jakby przycisk, jakby taki emergency, czyli po prostu wszystko się zamyka. Okej, otworzyło się, ja uciekam. Okej, fontanna.
Nie? Tutaj takie ucho wystające?
Tu?
Ja tu.
A no, widzę.
No. No nie, przesuwa się. To dobra kryjówka, nie?
A pokazać ci magię?
No wiem, bo ty masz Seeda. Seed. Ja żałuję, że sobie kupiłem takiego miśka.
Incognito. <laughs> Nikt nie. No dobra, zostawiam cię.
Ej, Mati, no za chwilę mnie zdradzisz.
No właśnie dlatego stąd idę.
To dobrze.
O! Mam.
A ja mam nadzieję, że to się nagrywa, nie? W ogóle wszystkie osoby tu przychodzą i sprawdzają, nie? Czy ktoś tu jest, a więc mam przerąbane.
Okej, jakieś zaproszenia poleciały.
No. Ten model. A nie, innocent.
Znaczy, wiecie co, ja to tak sprawdzam, bo się boję, że się, nie wiem, nie nagrywa czy coś w tym stylu. Albo cokolwiek.
Ja chyba coś sprawdzę. Czekajcie to chwilę. Może zrobić cięcie.
Okej, ja głosuję na to.
Ja to...
O, Piotruś też na to głosuje. No to dobrze.
Dobra, ja tylko chcę coś zobaczyć, tak. Nie nagrywa się. Mati. Nie nagrywa to się.
Ach. Dobra, wiem, co się stało, potem ci powiem. Jakby ktoś się ciekawił, o co chodzi, to chodzi po prostu o to, że Piotrek korzysta teraz z tej nowej nagrywarki, co ja i się są problemy małe.
Jednak się zacięło. Już jednak się pokazuje, to jednak się nagrywa. To przepraszam, że tak ten... Widzowie, przepraszam. Przepraszam, no bo tak
O, siema. Znaczy, wiesz co, ja do ciebie się nie chcę zbliżać, tak.
się ma.
Huśtawka. To znaczy, że w tej mapie się te lampy się też bujają. Szkoda, że wam nie mogę zademonstrować, bo... No. O, mogę.
Dobra, no, mam nadzieję, że mnie nikt nie zabije. Ja to może nie będę przebywać. Co ty tam do...
Bacon ma loda w ręce. Ja bym mu nie ufał.
Ja też.
Kot!
Czy...
Kot! Kot! Koto Spiderman jest mordercą, miał nóż! Koto Spiderman miał nóż.
Bejkonek!
Bacon, on ma ciągle loda, ale uważaj, Koto Spiderman ma nóż.
No, ja biorę misia. Co to tam jest?
No i co? I co? <laughs>
No i ja tak...
Jakiego mam kompa?
Znaczy ja nie mam takiego dobrego komputera, ja mam jakiś laptop, który tata kupił.
Ktoś tu zaglądał.
No już 4 lata temu, no ale trochę stary.
A ty? Dobra. Patrzę gdzie... Cichutko, patrzę, gdzie jest ten.
Ja chyba tutaj sobie wejdę.
Ja tu nie idę. Ucieczka.
No, bo w centrum zapuściłem.
Jestem ciekaw, gdzie jest ten. Gdzie jest ten kotu Spider-Man, bo on jest morderca.
Mówisz to po raz jaki?
Znaczy, wiesz co, jak znajdziemy ciało, to znaczy, że trzeba się martwić. Chodzi mi tego kota Spidermana.
No. Ale chyba wiem gdzieś. Się! Nie ten.
Znalazłeś kota Spidermana?
Nie, ale
To jest takie, przez cały odcinek słowo, które najczęściej będę powtarzał, to jest koto Spiderman.
właśnie to zauważyłem, bo już jakiś tysiączny. Ale tu się coinów polepiło.
Ten, kto napisze w komentarzu, ile powiedziałem koto Spiderman, to mu po prostu dam serduszko w tym komentarzu.
O, mam się... Tu się tyle coinów nalespiło, ale już wszystkie zebrało. Znaczy nie, wszystkie...
Ja znowu mam 40 coinów, ja znowu mam full.
Ja też. Bo tam się, tamtym pomieszczeniu to wcześniej byliśmy, tam nikt nie zaglądał.
No to ja bym tam nie chodził, no ale chodzę. Siema. Kotu Spiderman. <laughs> O, wygrana.
O, jestem na rampie. No wiecie, o co mi chodzi?
A.
Widzicie, to się nagrywa. Nie umiem mówić. Przepraszam, nie umiem lewy. No,
Wiedziałem! Wiedziałem, że kotu Spiderman jest mordercą.
umiem ly wymawiać, no. Przepraszam,
Przepraszam.
przepraszam.
Przepraszam. <laughs> Dobra.
Jakie?
Piotrek, uspokój się. Wiecie co? Ja sobie kupię
Mój kanał, mój.
Co ja tam widziałem?
Tak jakiś. Giełkami. Oczy, oczy, tylko oczy. No i nocing.
No, niestety. Ja też.
Jestem dobry. A ja z misiem.
Pomocy, ktoś mnie goni. A.
Ja.
Skończ mnie gonić.
Roblox. Naprawdę, ja tylko udaję. Mati! Mati! Myślałeś, że nie wiem, że jesteś mordercą?
No, osoba tu tańczy. To nie ja.
Mordercą, tak? Tak, Mati.
Co złe, to nie ja.
Za chwilę się przekonam. Mega. Mati Ściry jest mordercą. Oj, Mati, ty myślisz, że ja nie będę tam jest.
Czy ty wiesz, gdzie jest kolejny kolega?
Nie. A wiesz, kto jest szeryfem?
Nie.
Może ona jest szeryfem. Bo jakbyś wiedział, to bym go patrzał na niego i bym mówił, czy jest blisko ciebie, wiesz?
No. Ciach.
Spiderman.
Koto Spiderman zabity.
Dupaman. Nic nie,
Noob zabity. O, Noob był szeryfem.
cenzura to... Nic nie powiedziałem, wcale nie powiedziałem przed chwilą wyraz D, Y, D, U, P, A.
Nie mów.
Nie, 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 nie. To, nie wiem. Co robię w tym filmie za scenę, ale... No, no wiecie.
Co się...
O, kto to jest?
Powiesz mi, gdzie jest ostatnia osoba?
Coś... Nie wiem.
To oddal kamerę.
Czekaj chwilę. W lodówce!
O, dziękuję.
W lodówce! Nazywa się Live The... A nie, jeszcze jest Dacha. Są dwa osoby. Dacha i... Dacha jest na wolności, nie ukrywa się, ale tamten Live DOI 63 jest w lodówce. O.
A gdzie jest... Ale gdzie jest ta druga osoba?
Jest tutaj na korytarzu. Teraz jest w salonie.
Czyli ma pistolet.
Siedzi sobie w salonie. No właśnie ucieka. Ona ma pistolet!
Wiem, widzę.
Ona ma pistolet!
Wiem. A!
Tu, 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 tu.
Ale została ostatnia osoba. Szkoda.
No.
Nie no. Ty, ale poziom zrobiłem. No, 9 osób.
Dobra, Mati, wybieramy.
I kolejne 40 coinów. Factory, Factory, najlepsza mapa, najlepsza mapa.
No, ona jest taka fajna. Trzy!
Dobra.
Tak! Factory, pam, pam. Albo nie. Krówki, dwie! Krówki, dwie! Podbijają internety, krówki, dwie! Krówki, dwie! Podbijają
Jakby ktoś się nie skapnął, to myśmy kiedyś myśleli nad nagraniem piosenki.
internet, dwie!
Nie pytajcie, proszę.
Piotruś jest tym. Piotruś jest mordercą, bo się wydarł. Porada dla pana Piotrusia mordercy, jak przytrzymasz E, to rzucasz nóż.
Ja jestem mordercą.
Dobra, ale jakbyś był, to ci daję taką podpowiedź. Wiesz?
Mózg ci wyszedł. No! Nie no, już.
Kurde, ten noob zawsze liże loda. Zostaw, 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 zostaw.
Jestem mordercą. Uwierz mi, proszę.
Piotrek,
Wierz mi.
Murder Mystery chodzi o to, żeby sobie nie ufać.
Jakimś gościem w ciężarówce i pan się... Dobra, to ja wiem, żeby... Tam pewnie...
No tu jest druga osoba. Ta ostatnia osoba, co wtedy była ostatnia, to ma misia.
Nie no, ale...
Pokaż.
Nie, wiecie co? No i oni tam ktoś ich zabije. No, jak mówiłem, oni się tam w tej ciężarówce pozabijają teraz, nie?
O!
Oj, chyba wiem, kto... Tu, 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 tu. Tu, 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 tu.
Ten taki z grzywką. Ten taki z grzywką.
Wiem, wiem. Szkoda, że tu nie ma biegania.
Ten taki z grzywką i okularami. Bo są dwoje z grzywką. A, teraz już tylko jeden. <laughs>
Tun, tun, tu, tun, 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 tun.
O nie, oni się... A nie, dobra, oni się nie teamują z szeryfem. Dobra.
Nie no, wiesz co, ja tu sobie coin.
Jakby coś, to na dworze się bije szeryf, wiesz, tam przy tych ciężarówkach się bije szeryf z mordercą. Morderca się próbuje zateamować.
20 coinów.
Uważaj, w twoją stronę idzie morderca.
Pum, pum, pum.
No nie, Piotrek, oni się teamują.
Naprawdę?
No.
Ej, to jest jeszcze jedna osoba. Jakaś tu.
Uważaj, idzie tam, gdzie ty poszedłeś. No właśnie, jest tu jeszcze jakiś bacon. O, już nie ma. Jest tylko szeryf, który się z nim teamuje.
No.
Ty. A nie, jest jeszcze bacon. A jest pani w ściekach.
Otwórz. O.
Jest ten najgorszy szeryf. A! Nie ma szeryfa.
Ciężarówce zamknę. Nikt mnie tu nie...
Zabił szeryfa, jest w środku. Ha! Ominął cię!
A w ogóle tak. Wchodźcie na kanał od Mateusza o nazwie Promati i dajecie pod tym filmem spam, że Piotrek nie był mordercą. Zróbcie to, proszę was.
Dobrze, ej, zobaczymy tak. Jak ktoś dotrwał do tego odcinka, znaczy do tego momentu,
Właśnie.
to niech napisze, czy Piotruś był mordercą.
Jest fajna.
Nie, o nie, gościu. Czuję, że jest.
Wiem, pistolet jest na dworze.
Przeżyłem chyba jako jedyny nawet. Czekaj, czy ja jako jedyny wygrałem?
Nie mam pojęcia. Tu nastąpiło krótkie cięcie. Znaczy materiał ma już 16 minut.
Ile?
Chodź tu, tu, na środeczek.
Już 15. Przepraszam też, że to tak włączam, ale no.
Znaczy my się boimy, że to się nie będzie nagrywać, bo nam to się nigdzie nie pokazuje, jak widzicie.
Tak. To jest najgorsze, więc przepraszam za to, że ten, no i że tak ciągle tak
Za to, że ten i no i.
może ile to trwa, nie, to tym bardziej.
O, pomocy, pomocy, pomocy.
Ktoś cię zabił?
Nie, ale gonił mnie. Znaczy dopiero i teraz mam nóż morderca.
Nie zobaczę tej mapy.
Ta dziwna pani w okularach, nie?
No.
Koto Spiderman coś trzymał w rękach.
Mati. Kotu Spiderman ma chyba misia.
Możliwe, nie wiem, coś trzyma.
Widziałem właśnie.
On jest podejrzany. Pomocy, pomocy, pomocy.
Widzę. Tu, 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 Tak, to jest on.
A co, wystawił nóż?
Nie wiem, nie widziałem, ale...
Mi się wydaje, że też przez chwilę wystawił. Trzeba na niego bardzo uważać.
Widziana ta baba. Ta babka tam jest.
A nie, on żyje. To nie on był.
Tak, ale a ta babka baba.
Szczerze mówiąc, myślę, że to będzie ostatnia runda i kończymy.
Tak.
Znaczy ja kończę.
Znaczy ja też raczej, no bo ja chcę z Mateuszem nagrywać. Tak, nie. Mati, ja chcę... O tak, Milbas. To jest takie
Mailbase. No to idziemy, teraz ty wybierasz. A jeśli zrobimy drugą część, to tym razem Piotruś będzie wybierał.
fajne.
A i jakby ktoś nie zauważył, to tam jak wejdziecie na mój kanał i wejdziecie na zakładkę playlisty, to tam wam zrobiłem wszystkie odcinki z Robloxa, włożyłem do tej playlisty, więc jakby ktoś chciał, to tam jest wszystko jedno.
Playlistę?
Tak, bo jak Piotruś zrobisz dodatkowe playlisty, nie? To wtedy one będą widoczne na twoim kanale.
Wiem.
No i możesz nazwać te playlisty typu Roblox, jak jest u mnie. I wtedy po prostu osoba jakaś może wejść na ten... Czemu zamknąłeś mi drzwi? Może wejść na ten... Na twój kanał. Zamknę drzwi, haha.
Pomocy. Piotruś. Zostaw mnie. Wiem, że jesteś mordercą. Jest przy tobie ciało. Pomocy.
Ja. Czekaj chwilę. Ja się chyba. Sztucznie siłem.
Skończ zabijać.
Teraz wszyscy piszecie w komentarzach, że Piotruś nie był mordercą u Mateusza.
Piotrek, wiesz co jest najlepsze? Że ja widziałem, jak zabijasz. <laughs> Więc w tym momencie... Jest! Dobrze, że był koteł. Koto Spiderman nas uratował. Piotrek, ale zdradziłeś się. <laughs>
Angli, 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 Angli. Dobra, my już kończymy, nie?
No chyba, że chcesz jeszcze jeden.
Dobra, no bo tak tam szybko to poszło, nie?
No.
Ostatnia.
No, wybierz.
Mansion.
Dobrze.
Bo Office to jest chyba najgorsza mapa.
Znaczy, Office jest słaby, Biolab to jest takie średnie. Mansion jest spoko, tylko że to jest dosyć małe. Wiem, bo byłem na tym mordercą, więc tam się bardzo łatwo zabija.
Najlepsze było z wszystkich.
Szczególnie, wiesz co, Piotrek, było najlepsze? Że jedna osoba, nie? Stała na środku i tańczyła.
Mati, jestem szeryfem.
Tak, a ja mordercą.
Naprawdę?
A morderca mówi wszystkim, kim jest?
Kłamiesz, nie?
Ja?
Dobra, gdzie jest Mateusz? Bekonek, powiedz. Gdzie jest Mateusz?
Jakby coś, to...
Mati.
Ta cała biała pani goniła Bacona.
Ale
I nasz kolega, pamiętasz, co był ostatnio?
nie trafiłem.
Nie, trafiłeś. Nie ja mam pistolet.
Ciebie?
To nie ja mam pistolet, jest problem. Myślałem, że będę miał pistolet.
Ale ja ci zabiłem? Nie, nie trafiłem.
Nie, nie.
Ale no. No Mati, ja się naprawdę nabrałem?
Szczerze mówiąc, nie nabrałeś się. Ja nie jestem ja jestem innocentem. Myślałem naprawdę, ona goniła. Ale okazało się, że mister z ikonką Robloxa jest mordercą.
Mówiłeś, że jesteś mordercą.
Nie, nie jestem mordercą. Mówiłem, że pani w białym jest mordercą i ty trafiłeś w tą panią białą, ponieważ ja ją podejrzewałem, bo goniła inną osobę.
No ja O, słyszałem, że Mati.
Aha, no to trafiłeś w osobę, która była obok mnie.
Nie no, ale no to szkoda, że źle.
Roblox mnie goni. Pomocy.
No.
Don't bring me down.
W ogóle jakby ktoś był ciekawski,
Wyminąłem się z Robloxem.
i w ogóle jakby ktoś był ciekawski, Promati się nazywa Mateusz. W sumie jak do niego wołam Mateusz, no to jest ten. A do ciekawskich to ja Alixopę, ale mówię Alixo, no bo to jest głup. No bo no, miało być Eli.
No, po prostu po to jest Alixope, żeby się dało rozróżnić.
No. Jest 150 milionów Alixo. Ale ja ją mówię Alixo, no bo tak mi jest wygodniej. Ale ja się nazywam Piotr.
Alixope.
Tak.
Dobra, to myślę, że to będzie na tyle w tym odcinku.
Piotr.
Był to z wami Promati oraz Alixo.
Bye. Cześć.
Cześć!